Grzegorz Braun, kandydat numer 1 na prezydenta Polski.
Szanowny panie, jeszcze raz, proszę poświęcić temu pół dniówki dziennikarskiej i proszę postawić wobec podobnego wyzwania starszego kolegę zasłużonego Tomasza Sakiewicza i proszę wbrew jego zasługom dotychczasowym dla sprawy polskiej, dla walki o prawdę o historii Polski, wbrew jego dotychczasowym zasługom, zabiegom o to, żeby prawda o zamachu smoleńskim nie umarła. Niech pan się skupi, niech pan sprowadzi całą działalność publiczną Tomasza Sakiewicza do tego orderu, który mu tam Ukraińcy przypięli na piersi, i niech pan jego odpytuje ze znajomości, czy jemu nie przeszkadza, że Roman Szuchewicz, morderca Polaków, czczony był minutą ciszy przez ludzi, z którymi on się zadaje, a nawet odznaczenie dostał. A jak